Dziękuję. Ja tylko tak w kwestii uzupełnienia informacji o bezpieczeństwie w terenie gminy Raszyn.
No właśnie, brakuje mi jeszcze sprawdzianu.
Zaistniała sytuacja w Rybiu, szczególnie dwa zdarzenia miały miejsce.
No właśnie ja o to się pytam o to.
Gwałt Wesoła Nowa i ciężkie pobicie ruch Spokojnej i ulicy Wesołej. Te przypadki akurat, akurat jeden dobrze znam. I tu próbowałem z panem Michałem Smolą, jako przewodniczącej Komisji Bezpieczeństwa, mieć termin tej komisji, ale ze względu na to, że na, w naszym komisariacie dalej trwają jakby zawirowania personalne. Obecny komendant jest na urlopie, podobno w związku z urodzeniem dziecka. Zastępca komendanta, który był obecny, już nie jest zastępca komendanta. Pojawił się nowy zastępca komendanta, który jest, ma przyjął obowiązki w tym tygodniu albo pod koniec poprzedniego tygodnia i w związku z tym ustaliliśmy z panem Michałem, że chwileczkę odczekamy, żeby ewentualnie wrócił obecny komendant z urlopu albo nowy zastępca komendanta zapoznał się jakby z terenem i z topografią terenu i z problemami na naszym terenie i zrobimy taką większą komisję bezpieczeństwa w tym temacie, o której pani pewnie zależy, żeby się dowiedzieć.
Tak, dokładnie. Dziwię się, bo pan wójt powiedział, że jest w stałym kontakcie z komendantami, a z tego co wiem, właśnie jeden jest na dłuższym urlopie, a drugiego nie ma, bo nawet przewodniczący komisji nie może się zwołać komisji, bo nie ma kompetentnej osoby.
Znaczy już, już jest, już jest, po prostu jest to zupełnie świeża osoba, która nie zna terenu. I to jeszcze się wiąże z tym, że wpłynęło pismo, już Pani Henryku oddaję Pani głos, do Biura Rady dotyczące działania policji i wnioskują mieszkańcy o to, żeby nie dodawać w żaden sposób policji na terenie gminy Raszyn i też zażądali jakby od mojej osoby, jako przewodniczącego Rady Gminy, pisemnej odpowiedzi w tym temacie. Także dlatego chcę tam komisję jak najszybciej zorganizować i mieć pełną informację ze strony naszej raszyńskiej policji. Pani Henryka, w temacie uzupełnienia?
Tak, pan powiedział, że pismo wpłynęło, a to wpłynęły dwa pisma. Jedno wpłynęło dwudziestego piątego października, a drugie piątego listopada. Jedno z dwudziestego piątego października to jest do Rady Gminy Raszyn przy Urzędzie Gminy Raszyn. I pozwolę sobie tutaj przeczytać, bo tu się podpisało około osiemdziesięciu mieszkańców, więc to jest bardzo znaczna ilość mieszkańców. I czytam te pismo. Mieszkańcy gminy Raszyn zwracają się do radnych gminy Raszyn o niedofinansowywanie policji w Raszynie. Naszą prośbę uzasadniamy tym, iż policja w Raszynie niedostatecznie dba o nasze bezpieczeństwo i porządek w naszej gminie.
Tak jest.
Okradane są domy, sklepy, kioski, firmy, a ostatnio także nasz parafialny kościół. Zdarzenia te mają miejsce o każdej porze dnia i nocy. Głównym powodem tego jest brak zainteresowania oraz brak patroli policyjnych we wszystkich rejonach gminy Raszyn. Odkryte są ulice Rybia, Puchał, Jaworowej, Podolszyna, Laszczek, Dawid, Dawid Bankowy, Janek, Wypęd Nowych Grocholic, Sękocina, Sękocina Starego, Sękocina Nowego, Falent, Falent Nowych i Ład, Raszyna Wschodniego i Zachodniego. Mieszkańcy niektórych ulic nie widzieli patroli od lat, a także płacą podatki i chcą być traktowani na równi. Ile mamy czekać na ład i bezpieczeństwo w naszej gminie?
Proszę o ciszę.
Brak polityki prewencyjnej, bezsilność i żadna wykrywalność budzi wśród mieszkańców uzasadnione oburzenie i lęk o jutro. Praca policjantów w komisariacie w Raszynie polega na spisywaniu protokołów i umarzaniu. To i my, mieszkańcy, potrafimy. Oraz na spaniu w radiowozach w trakcie patroli dziennych i nocnych. Pieniędzy nie daje się za nic, nagradza, nagradza się za konkretną pracę i osiągnięcia, a takimi policja w Raszynie nie może się pochwalić. Gmina Raszyn stała się rajem dla przestępców, a komisja, komisariat w Raszynie nie robi z tym nic. Musimy dbać o finanse mieszkańców gminy Raszyn, nie stać nas na nieuzasadnione rozrzutno-, nieuzasadnioną rozrzutność. Dlatego zwracamy się do radnych gminy Raszyn o uwzględnienie naszej prośby. W dobie kryzysu trzeba liczyć każdą złotówkę, a my nie chcemy nagradzać nieudolności, bezczynności, niegospodarności, nieodpowiedzialności w policji w Raszynie. Teraz pozwolę sobie jeszcze Państwu odczytać drugie pismo z dnia piątego listopada tego roku, skierowane do pana przewodniczącego Rady Gminy Raszyn Dariusza Marcinkowskiego. My, mieszkańcy gminy Raszyn, stanowczo protestujemy przeciwko jakimkolwiek dotacjom na rzecz policji w Raszynie, jak i policji powiatowej. Jesteśmy oburzeni, że samorząd w Raszynie lekką ręką w dobie kryzysu wydaje nasze pieniądze na policję w Raszynie. Powodem naszego stanowiska jest to, że policja w Raszynie nie robi nic, by zapewnić, zabezpieczyć teren całej gminy i chronić nas przed bandytami, przestępcami i złodziejami. Policja w Raszynie nie jest przyjazna mieszkańcom gminy Raszyn. Wynagradzanie za nic jest demoralizujące i nie do przyjęcia dla nas, mieszkańców Raszyna. Mówimy stanowczo nie. Dla nieuzasadnionych dotacji na policję w naszej gminie dochodzi do zuchwałych napadów, pobić, włamań i rozbojów. Jesteśmy zdeterminowani, czekamy na rzetelną i uczciwą pra-, uczciwą pracę policji w Raszynie. W piśmie do radnych Gminy Raszyn z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące trzynastego roku pisaliśmy już, że brak jest polityki prewencyjnej oraz że brak jest patroli we wszystkich rejonach gminy Raszyn. Odkryte są, odkryte są ulice niemalże całej gminy, a policjanci z komisariatu w Raszynie zachowują się skandalicznie w trakcie spełnienia, w trakcie pełnienia służby. Panie Przewodniczący, jak można z naszych pieniędzy nagradzać policję, która dopuszcza się korupcji, korupcji? Załączamy artykuł W P R na ten temat. Dopuszcza się niegospodarności, dopuszcza się zaniedbań i nieprawidłowości, łamie prawo. Zdjęcie służbowego oznakowanego radiowozu policji zespołu patrolowo-interwencyjnego Komisariatu Policji w Raszynie w trakcie służby patrolowej w porze nocnej bez podświetlonej belki z napisem Policja, co jest ewidentnym łamaniem prawa. Agresywnie zachowuje się w trakcie kontroli drogowej, naruszenie na nietykalności cielesnej, pokazuje nieprzyzwoite gesty podczas kontroli, łamie procedury, niejednokrotnie odmawia przedstawienia się, śpi w radiowozie w trakcie patroli dziennych i nocnych, zerowa wykrywalność, bardzo często nieetyczne i nieregulaminowe zachowa-, zachowuje się. Radni gminy Raszyn najwyraźniej stracili chyba kontakt z rzeczywistością, że nie orientują się, co dzieje się na terenie naszej gminy, a najchętniej rozmawiają z nimi i kontaktują się tuż przed wyborami. Zapraszamy w teren już dziś, a nie tylko wtedy, kiedy zbliżają się wybory i potrzebne są nasze głosy. Jeżeli raszyńscy samorządowcy tak koniecznie chcą przekazywać środki finansowe na nagrody dla policji, niech zrobią to ze swoich diet, pensji, rent, emerytur. Radnym z gminy Raszyn wydaje się, że pieniądze publiczne to pieniądze niczyje i dlatego je tak łatwo wydają. Policjanci za swoją pracę dostają wynagrodzenie i to niemałe, a nagrody daje się za wybitne osiągnięcia. Panie Przewodniczący, postulujemy, aby te konkretne środki przeznaczone na policję raszyńską były przekazywane na szczytny cel, to jest na obiady dla naszych dzieci z najuboższych rodzin. Dobrze by było, gdyby samorząd w Raszynie dostawał odznaczenia za zasługi dla mieszkańców niż odznaczenia za zasługi dla policji. Panie i panowie radni, czyich interesów bronicie i kogo reprezentu-, reprezentujecie? Informujemy, iż pismo nasze To inicjatywa mieszkańców gminy Raszyn ponad wszelkimi podziałami. Panie Przewodniczący, prosimy o pisemną odpowiedź na nasze pismo. Do wiadomości pani wójt Marzena Lechańska i pan przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa przy Radzie Gminy Raszyn Michał Kona. Mieszkańcy gminy Raszyn. No i uważam, że radni nie powinni y, przy tych dwóch pismach y, ustosunkować się.
No tak, ale kto to zredagował?
Przed chwilą mówiłem, że zaproponowałem panu przewodniczącemu zwołanie komisji, jak pani słyszała.
Tak, tylko panie przewodniczący, jak dawaliśmy pieniądze na policję, to Komisja Bezpieczeństwa nie była powiadomiona.
No ale chyba mówimy w tej chwili o zupełnie dwóch różnych sprawach.
A no to, to jest ta sama sprawa, bo jeżeli dajemy pieniądze bez porozumienia się z Komisją Bezpieczeństwa, a teraz pan y, mówi, ja, ja teraz odpowiadam na pana pytanie, y, mówi, że skierował to do Komisji Bezpieczeństwa, to dlaczego wcześniej nie było?
Ej, pani, pani radna, ale czy ja mogę coś powiedzieć? Tak. Nie skierowałem do Komisji Bezpieczeństwa. Pani nie słucha w ogóle, co ja mówię.
Nie, słucham.
To pani posłucha jeszcze raz. Skonsultowałem się z przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa, z panem Michałem Smołą, w celu zwołania, ale czy pani może pozwoli, żebym ja powiedział?
Ja rozumiem, słyszałam, panie przewodniczący. Tak, tylko ja rozumiem, że jeżeli pan mówił, zwoływał, znaczy dawał uchwałę o przekazaniu pieniędzy na policję, nie zwołał pan komisji wtedy.
Ja teraz mówię o czym innym. Mówię o piśmie, które zostało złożone do Biura Rady.
Tak, tylko dlaczego wtedy nie było?
Ale nie, nie rozumiem, dlaczego pani mówi teraz, że nie było.
Skierowane w...
Ja mówię w tej chwili o piśmie złożonym do Rady Gminy, tak?
Do, dwa pisma są.
W piśmie wyra- wyraźnie jest napisane, odnoszę się do tego pisma, w którym jest żądanie odpowiedzi na piśmie.
No ale na drugie pismo, na którym nie ma wyraźnego powołania, to też chyba trzeba odpowiedzieć, czy nie?
Pisma, pisma pani... Aż wie pani co, dobrze, odpowiem na oba pisma, skoro pani tak koniecznie nalega, ale zrobię dopiero to, jak zrobimy spotkanie w większym gronie. Nie z tej sesji dzisiejszej, tylko w związku z Komisją Bezpieczeństwa, która się na pewno odbędzie, żebyśmy te kwestie, które zaistniały w tych pismach, bo tu są bardzo mocne zarzuty.
No tak,
Pani sobie tak lekko to pismo czytała, a tam mówimy o korupcji, o łamaniu prawa, o nieprzestrzeganiu prawa i tak dalej, i tak dalej. Ja nie będę, pani pozwoli, że ja skończę.
Przepraszam. Dobrze, czekam.
W związku z tym, że jest taka mocna treść tego pisma, zaproponowałem Komisję Bezpieczeństwa. Ale też pójdę może troszeczkę dalej, zaproponuję coś innego. W związku z tym, że będę zmuszony zwołać sesję w wcześniejszym terminie niż planowałem po dwudziestego grudnia, prawdopodobnie najbliższa sesja odbędzie się w ciągu najbliższych dwóch tygodni i na tej sesji będą takie punkty między innymi jak bezpieczeństwo gminy Raszyn na terenie gminy Raszyn i pojawi się następnie później sprawozdanie pana przewodniczącego spółki wodnej, także już pana tu Jacka informuję, że taka będzie sesja zwołana i będzie jeszcze odpowiedź na Skargę pani Teresy Berdygi na moją jakby bezczynność i bezczynność Rady Gminy w temacie złożonej do niej skargi na pana wójta. Także informuję, że sesja pomiędzy piątym a dziesiątym grudnia zostaje zwołana i zostaną takie punkty wprowadzone. Ponownie zaproszę na sesję Rady Gminy przedstawicieli Policji Raszyńskiej, którzy odniosą się do złożonych tutaj pism i uwag i skarg, jakie zostały zawarte w tych pismach. Także to jest moja propozycja. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Pan
Tak, tak.
Czy można wiedzieć, kto to pismo zredagował?
powiedział, że było mówione...
To to ciekawe jest.
Przepraszam, ja przepraszam. Na razie to tutaj ja rozmawiam sobie z panią Henryką Koper. Proszę pani radna.
Mówił Pan, że o korupcji mówię. Przecież tu jest załączony wycinek z gazety. Zresztą Pan komendant na ostatnim spotkaniu na sesji powiedział, że jeden pan policjant jest zawieszony w czynnościach.
Dobrze, ale życzy pani sobie takiej sesji, czy nie?
Ja jak najbardziej.
Pasuje? Dobra, to wystarczy chyba ta moja odpowiedź. Wystarczy pani Teresa Nowak w tym temacie jeszcze?
Tak, ja w tym temacie właśnie chciałam zapytać panią, y, panią Henrykę, y, ponieważ pani tu zarzuca, że pan przewodniczący Komisja Bezpieczeństwa nie została powiadomiona o tym, że jakieś tam środki zostały przeznaczone na nagrody dla policjantów.
Proszę bardzo.
A chciałam zapytać, y,
Przepraszam, wejdę słowa pani Tereso. Nie było nagród.
ja rozumiem, no tak, tak, nie było nagród, tylko były te doli, tak, nagrody tak, ponadnormatywne.
Głosowaliśmy ponadnormatywne, dokładnie tak.
Więc chciałam panią zapytać, żeby pani nam tu wszystkim powiedziała, co pan przewodniczący, bo pani dużo wie, co pan przewodniczący, jako, co pan Słoma jako przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa robił, zrobił dla bezpieczeństwa tej gminy przez trzy lata.
Ja nie będę odpowiadać za pana przewodniczącego. Poczekamy, aż pan przewodniczący będzie.
Będzie obecnie, odpowiada na pytanie.
Dobrze, ale pani dużo wie, pani Henryko, i między innymi ma pani pretensje, że nie została komisja powiadomiona, tak?
Ja może odpowiem na to pytanie, dlatego ta sytuacja się zdarzyła.
No właśnie.
Szanowna Pani, w związku z tym, że to był okres przedświąteczny, Wszystkich Świętych i tak dalej, a Policja Raszyńska obstawiała te trzy wolne praktycznie dni i wystąpiła z prośbą do pana wójta o dofinansowanie ponadnormatywnych patroli, z tego powodu nie było tylko tej opinii, nie z innego, tylko i wyłącznie z tego powodu.
Dlatego nie było.
Może wystarczy Pani ta odpowiedź, jeżeli nie, no to ja już więcej nie dodam w tym, tym momencie.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan radny Sławomir Ostrzyżek.
Tak, ważne są chodniki, ważne są drogi, ale ważne jest bezpieczeństwo, z tym, że bezpieczeństwo to nie tylko akurat to, o którym mówimy w tej chwili. Ja jeszcze tylko krótko wrócę do tej policji. Ja jestem też sceptyczny nastawiony do tych dotowania tego, ale pani radna Koper, no co rada robi złego, jeżeli daje pieniądze, żeby poprawić to bezpieczeństwo, co może zrobić? Między innymi dać pieniądze na dodatkowe służby, prawda? Co można innego zrobić?
No chodzić i kontrolować tych policjantów, czy jeździć z nimi, jak oni się zachowują.
Nie mamy takiej możliwości.
Generalnie mieszkańcy mówią, że za mało tych patroli jest. Pani tutaj akurat przytacza jakieś, że oni się źle zachowywali, czy coś takiego wobec, nie wiem, Wietnamczyków, czy innych, no być może się tak zachowywali, ale to nie jest sprawa radnych, czy rady, czy wójta. To jest sprawa komendanta. To pismo trzeba, jeżeli są takie przypadki, skierować do komendanta, czy naszego raszyńskiego posterunku, czy może powiatowego, a może wojewódzkiego, ale nie, nie do nas, prawda? Jeżeli chodzi o nagrody, to rzeczywiście tutaj my jesteśmy, zresztą tak jak pan Dariusz tutaj wspomniał, nie były to na nagrody pieniądze, byłem właśnie jeden z tych, którzy się sprzeciwiali temu, ale na dodatkowe służby tak, prawda? No bo co może Rada zrobić niż więcej niż to, że jakby wspomóc policję, żeby tej służby było więcej. Czy ona była dobrze wykonana, czy źle, nie wiem. Ja już mówiłem chyba panu wójtowi Chmielewskiemu, że rzeczywiście, że w okresie e, tego święta pierwszego listopada byłem na cmentarzu i widziałem wieczorem, jak taka grupa za cmentarzem, za, za parkanem chodziła. Nie wiem, czego tam szukali, ale byli to właśnie policjanci. Podejrzewam, że może z tego nie zapytałem ich, bo wieczorem to było z tego patrolu właśnie, dodatkowego, prawda? Ale ja wrócę teraz do tego, co ja chciałem powiedzieć, zadać pytanie panu wójtowi.
A ja chciałam jeszcze do tego wrócić, co pan wcześniej powiedział.
To jest dłuższa taka historia, sprawa.
To już może w swoim zapytaniu kolejnym, Pani Henryko, Pani w kolejce zapisana, dobrze?
Ale ja w tym temacie policji jeszcze.
To może dobrze.
To jeszcze o policji niech będzie.
Panie,
Myślę, że
Proszę, proszę bardzo.
panie przewodniczący, bo pan tutaj radny powiedział, że to są moje słowa. To nie są moje słowa, panie radny Olszyżek, tylko to są słowa mieszkańców z dwóch pism. Ja prze, przeczytałam po prostu oba pisma. I to nie są moje słowa.